Dziś opowiem Wam historię drugiej córki Marii Skłodowskiej-Curie, która nie mogła bardziej różnić się od swojej rodziny i sama żartowała, że przyniosła jej wstyd, gdyż jako jedyna nie otrzymała Nagrody Nobla. Jednak historia jej życia jest równie fascynująca jak historia jej rodziców oraz siostry. Była kobietą pełną pasji, odwagi i niezwykłego wdzięku, którym czarowała otoczenie. Cześć, jestem Ania i w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam fascynujące życie Ewy Curie. Ewa przyszła na świat szóstego grudnia tysiąc dziewięćset czwartego roku w Paryżu. W chwili narodzin jej matka, Maria, miała trzydzieści siedem lat i nie znosiła dobrze ciąży. Poprosiła nawet swoją siostrę i lekarkę Bronisławę Dłuską o przyjazd do Francji i pomoc w tym wymagającym czasie. Ewa później napisała o sobie, że urodziła się jako tłusty dzieciak z czarnymi, nastroszonymi włosami. Była siedem lat młodsza od siostry Ireny i stanowiła jej całkowite przeciwieństwo od praktycznie pierwszych dni życia. Była daleka od nazwania spokojnym dzieckiem. Mało spała i nie pozwalała się odkładać, co Marię kosztowało wiele energii. Sama Skłodowska w listach do brata pisała, że ciężko jest jej mierzyć się z tą sytuacją, gdyż nie ma stoickiej natury. Niestety, wkrótce miała doznać ciosu, który odmienił nie tylko jej życie, ale znacząco wpłynął na pierwsze lata życia Ewy. W kwietniu tysiąc dziewięćset szóstego roku, gdy miała niespełna półtora roku, jej ojciec zginął w wypadku, przejechany przez wóz konny. Śmierć męża mocno odbiła się na Marii, zarówno na jej wyglądzie, jak i stylu życia. Ewa wspominała później, że oczywiście ojca w ogóle nie pamiętała, zaś matkę zapamiętała wyłącznie jako dojrzałą, srebrnowłosą kobietę, co było dla Ewy trudnym doświadczeniem. Życie w rodzinnym domu również płynęło jej w dwojaki sposób. Z jednej strony pierwsze lata po stracie męża Maria spędziła odcinając się od zewnętrznego świata. Nie lubiła przyjmować gości, dlatego też jej młodsza córka, łaknąca towarzystwa, lubiła bywać u bliskich i znajomych rodziny.
Gdy Ewa dorosła, chętnie chodziła na przyjęcia, bale i inne spotkania towarzyskie. Uwielbiała się śmiać. Niektórzy żartowali, że jako jedyna z całej rodziny Curie. Nie było to oczywiście prawdą, ale niewątpliwie Ewa wyróżniała się swoją ekstrawertyczną naturą, którą nie mogły pochwalić się ani Maria, ani jej starsza siostra Irena. Zresztą ich siostrzana relacja też była dość specyficzna. Jak już wspominałam, Irena była tą spokojną, stoicką dziewczyną skupioną na nauce. Nie bardzo przejmowała się tym, jak odbierał ją zewnętrzny świat, a czas wolała spędzać z matką w laboratorium. Dlatego też Ewa musiała sobie poszukać innego towarzystwa do dziecięcych zabaw. I tutaj warto wspomnieć, iż to nieprzejmowanie się, co myślą na nasz temat inni, było mottem, które Maria zaszczepiła w obu córkach. I choć Ewa lubiła się stroić oraz dobrze bawić, to również nie zwracała uwagi na to, jak postrzegają ją inni. Co świetnie pokazała w swoim poczuciu humoru, śmiejąc się sama z siebie. Właśnie między innymi z faktu, że nie otrzymała Nagrody Nobla, jak jej rodzice oraz siostra ze szwagrem, czy z tego, że swoją miłością do muzyki wystawiała matkę i siostrę na próbę. Gdy zresztą poznaje się bliżej rodzinny dom Curie, to naprawdę wydaje się on miejscem pełnym ciepła, spokojnej radości i bezpieczeństwa, w którym obie dziewczynki mogły rozwijać się w swoich własnych, indywidualnych kierunkach. I takim też zapamiętała go Ewa. Co ciekawe, dziewczynka również długo nie zdawała sobie sprawy ze znaczenia swojej matki. Maria nie lubiła mówić o sobie za dużo, przez co o skali jej osiągnięć Ewa dowiedziała się dopiero później, jako starsza dziewczyna. Nie można również nie wspomnieć o wspólnych elementach, które Maria praktykowała w wychowywaniu córek. Bycie matką było dla niej ważną rolą. Kochała swoje dzieci i bardzo dbała o ich prawidłowy rozwój. Nie była na szczęście osamotniona w swoim zadaniu. Dużo wsparcia otrzymywała od teścia, lekarza Eugeniusza Curie. Uwielbiał on swoje wnuczki i chętnie spędzał z nimi czas, aż do momentu śmierci w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku.
Marii pomagały również polskie guwernantki, które oprócz standardowych zadań uczyły również obie dziewczynki języka polskiego. Ewa chłonęła go bardzo łatwo. Irena miała z nim trochę większe problemy. Ale obie mówiły w ojczystym języku matki i były z tego bardzo dumne. Zresztą Polska była obecna w ich życiu w dużym stopniu i to za sprawą dobrych relacji z rodziną Marii. Siostry jeździły do ojczyzny mamy na wakacje. Spędzały czas zarówno w Krakowie, jak i pod Tatrami. Był to naprawdę słodki okres w ich życiu. Ewa już jako dorosła osoba wspominała, jak odwiedzała ciocię Bronisławę. Wędrowała krakowskimi uliczkami, jeździła na rowerze. W polskich Tatrach spędzała czas zbierając borówki, grzyby, odwiedzając Morskie Oko i nosząc góralskie ubrania, które później ciocia wysyłała im do Paryża. Maria zresztą bardzo dbała o to, by jej córki spędzały czas na zewnątrz, niezależnie od pogody, i były aktywne fizycznie. Codziennie wychodziły na spacer, nieważne czy świeciło słońce, padał deszcz, czy sypał śnieg. Uprawiały gimnastykę, jeździły na rowerze i nartach, pływały. Często wybierały się na alpejskie wędrówki, w których towarzyszyli im znajomi matki, jak na przykład sam Albert Einstein. Skłodowska zadbała również, by dziewczynki potrafiły same o siebie zadbać. Umiały na przykład szyć oraz gotować. I tutaj cechy wspólne Ewy oraz Ireny się kończyły. Młodsza Curie bardzo szybko zaczęła wykazywać zainteresowanie w kierunkach artystyczno-humanistycznych. Uwielbiała sztukę oraz literaturę. Posiadała również świetne zdolności językowe. Prócz polskiego i francuskiego władała także rosyjskim, angielskim, hiszpańskim oraz greckim. Od najmłodszych lat Ewa kochała również muzykę, a szczególnie grę na fortepianie. Maria kupiła córce instrument, żartując, że rozpoczął się ich czas katorgi. Ten jednak nie trwał długo. Ewę wyróżniał świetny słuch, który docenił sam Ignacy Paderewski, mówiąc Skłodowskiej, że jej córka powinna grać. I tak też się stało. Koncert fortepianowy w Paryżu Ewa dała już w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. I przez chwilę koncertowała we Francji oraz Belgii. Po niedługim jednak czasie uświadomiła sobie, że nie jest to coś, co chciałaby robić do końca życia i zrezygnowała z bycia zawodową pianistką.
Wróćmy jeszcze na chwilę do czasu, gdy Ewa miała dziesięć lat. Był to moment, kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa. Zarówno Maria, jak i Irena bez wahania zaangażowały się w pomoc walczącym na froncie żołnierzom, organizując dla nich pierwszy mobilny punkt rentgenowski. Wiek młodszej Curie naturalnie wykluczył ją z możliwości pracy przy nim. Nie siedziała jednak bezczynnie. Czas spędzała dziergając swetry dla żołnierzy i zaciągnęła się do bretońskich drużyn rolniczych, by kosić zboże oraz pracować w młocarni, zastępując tym samym rolników, którzy wyruszyli na front. To świetnie pokazuje charakter Ewy, jej chęć pomagania innym i brak oporów przed pracą również fizyczną. Kiedy wojna dobiegła końca, Maria zabrała ze sobą córki w wielką podróż do Stanów Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Za tą decyzją stało kilka powodów. Skłodowska odczuwała już skutki swojej naukowej pracy i nie bardzo była na siłach odbywać spotkania, w czym dziewczęta często ją zastępowały. Maria nie czuła się również zbyt dobrze w splendorze swojej sławy, a raczej wszędzie, gdzie się pojawiała, była przyjmowana z większą lub mniejszą, ale wciąż pompą. Córki swoją obecnością dodawały jej otuchy i zapewniały poczucie bezpieczeństwa. Ewa w trakcie tej podróży miała szesnaście lat i zachwyciła się Ameryką. Jej ogromem, nowoczesnością, poznanymi osobistościami oraz automobilami. Zachwycały ją zarówno wielkie miasta, jak i krajobrazy. Zobaczyła między innymi Wielki Kanion czy wodospad Niagara. Poznała nawet Warrena Hardinga, ówczesnego prezydenta U S A. Wszystkich czarowała swoim urokiem oraz uśmiechem. Otrzymała nawet miano dziewczyny o radowych oczach. Po powrocie ze Stanów Ewa, podobnie jak jej siostra, ukończyła prestiżowy Sevigny College. Zdobyła tytuł licencjata zarówno z nauk przyrodniczych, jak i filozofii. Dalej jednak szukała dla siebie drogi zawodowej, szczególnie po porzuceniu kariery pianistki. I powoli, trochę nieśmiało, zaczęła skłaniać się ku pisaniu. Jej początki były niepozorne. Pisała recenzje muzyczne, adaptowała broadwayowskie sztuki na potrzeby scen w Paryżu. Jednak wciąż do końca się w tym nie potrafiła odnaleźć.
Uwielbiała również modę. Znów, w przeciwieństwie do siostry oraz matki. Nosiła buty na obcasie, lubiła eleganckie, wyróżniające ją z tłumu stroje i makijaż, którym podkreślała swoją urodę. W okresie międzywojennym uważano ją za jedną z najlepiej ubranych oraz najpiękniejszych paryskich kobiet. Ciekawym jest również fakt, iż choć Ewa tak bardzo różniła się od mamy i siostry i nawet z tego powodu czasami czuła się jak niepasujący element układanki, to właśnie ona spędziła z Marią ostatnie lata życia matki, opiekując się nią i była przy jej śmierci. Był to czas, gdy bardzo się do siebie zbliżyły i wiele też sobie wyjaśniły. W głębi siebie Ewa miała chwilę zwątpienia, czy nie jest tą gorszą Curie, gdyż nie spędzała z Marią tyle samo czasu, co Irena. Te wątpliwości jednak jej matka rozwiała. Swoją opieką nad matką Ewa odciążała również Irenę, która otwarcie napisała później, iż emocjonalnie to zadanie by ją przerosło. Maria zmarła w lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku na białaczkę, będącą efektem długoletniego wystawienia się na kontakt z radioaktywnym materiałem. Po jej śmierci wiele wydawnictw odezwało się do Ewy z pomysłem na przygotowanie biografii matki. Nie bez oporów w końcu się zgodziła. Przeprowadziła wywiad wśród polskich krewnych, a potem z listami i dokumentami po mamie wyjechała na południe Francji, by tam w spokoju pisać. W trakcie pracy doszła do wniosku, że chyba tak naprawdę nigdy nie znała Marii. Książkę zatytułowała Madame Curie i opublikowała ją we Francji w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. W Polsce wyszła rok później, a w sumie została wydana w osiemdziesięciu krajach i otrzymała nagrodę National Book Award. Był to wielki sukces dla Ewy. Chwaliła ją między innymi francuska pisarka Colette, a wiele lat później książka ta znacząco wpłynęła na Susan Sontag. Biografia wzbudziła też całkiem spore kontrowersje. Krytykowano ją za wygładzony wizerunek Marii. Dlaczego? Ewa pominęła na przykład temat kontrowersyjnego romansu matki z żonatym fizykiem Paulem Langevinem.
Historia ta była dobrze znana we Francji, gdyż swego czasu wywołała duży skandal. Curie jednak odpierała te zarzuty, tłumacząc, iż nie zamieściła w biografii nic, co było nieprawdą. Gdy wybuchła druga wojna światowa, Ewa nie planowała siedzieć bezczynnie. Najpierw została kierownikiem oddziału Kobiecego Komisariatu do Spraw Informacji i pomagała w kontaktach z amerykańskim rządem. Gdy w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Francja znalazła się pod okupacją niemiecką, uciekła do Anglii i wyraźnie opowiedziała się za de Gaulle'em. Rząd w Vichy odebrał jej za to obywatelstwo i skonfiskował pozostawiony w kraju majątek. To ją jednak nie zraziło. Na wyspach nawiązała wiele nowych i ciekawych znajomości, w tym z Winstonem Churchillem. Odwiedziła też polskich żołnierzy w Szkocji. Potem postanowiła wyruszyć za ocean, by tam uwrażliwiać Amerykanów na los pogrążonej w wojnie Europy. Udzielała wywiadów i występowała na wykładach. Dużo mówiła o sytuacji kobiet na Starym Kontynencie, ich roli w konflikcie i sile walki. Zwracała uwagę swoją charyzmą, jak również wyglądem francuskiej elegantki. Wiedziała, jak skutecznie działać, co pokazuje zaproszenie jej przez prezydenta Franklina Delano Roosevelta do Białego Domu. Warto tutaj również wspomnieć, iż w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku w U S A wraz z Romualdem Gantkowskim stworzyła film The Land of My Mother, który miał Zachodowi przypomnieć o okupowanej przez trzecią Rzeszę Polsce. Zawarto w nim unikatowe, kolorowe ujęcia taśmy filmowej z przedwojennej Polski, opatrzone komentarzem Ewy. Najmłodsza Curie podjęła również pracę korespondentki wojennej. Pisała dla magazynów brytyjskich i amerykańskich. Sześć miesięcy na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego i czterdziestego drugiego roku spędziła podróżując po Afryce, Azji i Z S R R. W tym czasie była świadkiem ofensywy brytyjskiej w Egipcie czy Armii Czerwonej pod Moskwą. Pokonała ponad sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, często spotykając się z polskimi żołnierzami walczącymi na Bliskim Wschodzie i dołączającymi do armii generała Andersa, którego notabene też poznała. Zresztą nie tylko jego.
Poznała również generała Sikorskiego, Mahatmę Gandhiego, generała Chiang Kai-sheka, szacha Iranu Mohammada Reza Pahlawiego czy późniejszego premiera Indii Jawaharlal Nehru. Wspomnienia z tych spotkań i całej podróży zawarła w książce Podróż wśród wojowników, wydanej w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku i nominowanej do Nagrody Pulitzera. Nim wojna dobiegła końca, Ewa wróciła do Europy jako ochotniczka w kobiecym korpusie medycznym Wolnych Francuzów podczas kampanii włoskiej. Awansowała na stopień porucznika i wzięła udział w lądowaniu Francuzów w Prowansji. Za swoje działania została odznaczona francuskim Krzyżem Wojennym. Po wojnie została współwydawcą dziennika Paris Press. Działała też politycznie, wspierając kwestię kobiet w rządzie de Gaulle'a oraz opowiadając się za powstaniem Izraela. W latach pięćdziesiątych podjęła pracę jako doradczyni pierwszego sekretarza generalnego NATO Hastingsa Lionela Ismaya. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, w wieku pięćdziesięciu lat, wyszła za mąż za amerykańskiego polityka i dyplomatę Henry'ego Richardsona Labouissa. Co ciekawe, zachowała się korespondencja między Ewą i Ireną, w której padają słowa o tym, iż nie powinno się tracić czasu na bycie z byle kim w związku. Małżeństwo powinno się brać z prawdziwej miłości. I tak też się stało, zarówno dla Ireny, jak i dla Ewy. Ta druga śmiała się zresztą, że sprowadziła rodzinną klątwę na męża. Czego ona dotyczyła? Oczywiście sławetnej szwedzkiej nagrody. Henry w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku odebrał przyznaną UNICEF-owi pokojową Nagrodę Nobla. Sama Ewa również w latach sześćdziesiątych współpracowała z UNICEF-em, stając się jego nieoficjalną pierwszą damą. Po ślubie otrzymała także amerykańskie obywatelstwo i na stałe rozgościła się w ojczyźnie męża. Wspólnie w ramach współpracy dla UNICEF odwiedzili ponad sto krajów, w większości trzeciego świata, działając na rzecz dzieci. Ewa odwiedziła również kilkukrotnie Polskę, chociażby z okazji otwarcia muzeum jej matki w Warszawie.
Po śmierci męża w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku na stałe zamieszkała w Nowym Jorku. Spędziła w nim kolejne dwadzieścia lat. Zmarła dwudziestego drugiego października dwa tysiące siódmego roku w wieku stu trzech lat, pozostawiając po sobie niesamowitą biografię. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzach, kliknijcie w lubię to lub udostępniajcie go dalej. I pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału, by zawsze być na bieżąco z odcinkami. Słyszymy się już wkrótce.